Mhm.
Dzień dobry. Na sam początek pogramy sobie dzisiaj Forta. Chwila. Kamera, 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 kamera. Oj. Ups. Do góry. Dobra, równiutko. Witam, to jestem ja. Tak po prostu sobie kamerkę włączyłem. Ojeju. Bo czemu nie? Tutaj musimy pomóc naszej malutkiej Sandrze, żeby osiągła swój wielki cel. Musimy jej pomóc, bo biedna... No, wejdźcie sobie na linka, to sobie przeczytacie. O, jest. Jesteś ty. Też troszeczkę pieniążków swoich, znaczy mojej mamy przekazałem dla małej Sandry aż 40 zł, a mama teraz ze swojej woli da też 10 zł i musimy dać jej. Potrzebuję jeszcze tyle pieniążków. No, a my spróbujemy jej pomóc. O, zwiastun. Pan Naleśnior. Ja.
Ale to jest kozackie. Kratos, no. Zbierać sztabki. Wow, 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 brawo, wow. Naprawdę, zdziwiłem się. <laughs> Tutaj już naprawdę karnecik, wszystko kupione i gdzie jest ten Kratos?
Miron. Cichutko. Mironek. Miron. Miron.
<laughs> To byśmy musieli sobie kupić. A dobra, nie posłuchamy sobie muzyczki nawet.
Cichutko, Miron.
Nie przyjmujemy. O, krzaczek, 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 krzaczek.
Miron. Miron.
Tylko tego gościa sobie możemy zaprosić. <clears throat> No i nikt z nich nie dołączył. Wow! Po prostu wow! <clears throat> Chwila, odpalę sobie tylko psa.
Nie, ale ja nie będę do ciebie nosić. Na pewno nie będę cię nosić. Chodź robot. Tu jest.
Po prostu wajerno, no proszę pana, no. A, czat, chwila. Chwila załamki. Przerwa. Dobra, jak to się tu jestem, nie? Tylko sprawdzę. Sekundowana. Dobra. Czekajcie. Tu. Dobra. Zapisujemy zmiany. Dobra.
Chwila. YouTube BE. Monday, Tuesday, One Sunday, Friday, Friday, Tuesday, One Sunday, Friday, Panic, and Tuesday, Alanis, Anis, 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 and Tuesday. Dobra, witam znowu ja. <laughs> O Boże, musimy odpalić sobie psa. Muszę zobaczyć, jak mniam wyglądam, jak... Co się teraz zadziało? O, chwilę, jak mniam wyglądam z tym PS-em. W ogóle bym musiał sobie światło zgasić, żeby fajnie wyglądać. O, dobra, jestem wreszcie człowiekiem. <laughs> Chociaż zawsze nim byłem. To jest racja. Jedna wielka racja w moim życiu. Byśmy musieli najpierw zacząć. A może coś takiego. A może najpierw solóweczka i sobie zrobimy jakieś tutaj zadanie, żeby tutaj jak najszybciej wąż rzeczy. Dobra, teraz czat możecie pisać na czacie. Czekajcie, czekajcie, będę musiał się tylko tutaj wyciszyć. Chwila, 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 chwila. I teraz sobie tylko tutaj czat na żywo zrobię i połączę z czatem. <laughs> Dobra, dobra. Wykonuj zlecenia. Co to ma być? Praca jest zawzięta. Trzeba umieć szukać. Wykonuj zlecenia. Odwiedź. Gdzie to jest? Czat, powiedzcie mi, gdzie to jest? Odwiedź Brzeszczot. Co to jest Brzeszczot w ogóle? Tak w ogóle z ciekawości w ogóle. <laughs> Ja się cieszę na nowy sezon, chociaż znowu trzeba będzie wbijać. Dużo, dużo, dużo trzeba będzie wbijać. Dzisiaj troszeczkę sobie posiedzimy na tym streamku, powiem wam. Bo musimy jak najwięcej zdobyć dla naszej malutkiej Sandry, która bardzo potrzebuje tych pieniążków. Dlatego mamy piękną kamerkę. A niestety muszę pokazać własną tożsamość. <laughs> Wczoraj Advice normalnie wszystkich tutaj tam normalnie, nawet Jacobowi musiał podpowiadać, nie? Ale że 3 HP? Uuu, że co, że w locie hedzik? Gdzie tutaj? Hex Junior Dog, sorry, ale no problem. I'm not understand, bro.
Liczę od 15.
Dobra. Dobra, ja lecę byle gdzie, bo nie wiem nawet, gdzie mam lecieć. I tak oto gram swoją pierwszą gierkę w tym sezonie. Ej, wjeżdżamy w punkt zerowy? Ej, co się stanie, jak wjadę w punkt zerowy? Myślę... I dostałem HP! Dobra, ja tu ginę. No ile on ma w ogóle HP? No i mu zostało 10. Ale pogers, nie? Co się tu w ogóle zadziało? Tu. No. Kariera. Jakąś muzyczkę sobie włączymy. Jajc.
Tutaj, nie? 10k expa za to dostaniemy? Co się dzieje? Od designerów. No thanks, bro. Chociaż... Mordę z głowy. Pieter, jeżeli tu jesteś, to zaraz odbiorę zaproszenie tobie. O, tutaj jest Żabson, który potrzebuje keba. Co to za muzyka? Że co? No Bambol mnie... Ja! Już Pieter odbieram. What about you, bro? <laughs> Nie, nieważne. <laughs> No, halo, słychać mnie? Ja mam normalnie streama. Ej, w ogóle mam kamerkę włączoną w OBS-ie. I w ogóle wszystko, cały ekran, już wszystko. No, mnie widać, no. Dawaj areny. Dobra, musimy się najpierw rozgrzać na duo, okej? A, okej, dobra, no to dawaj.
O, krzaczek. Krzaczor, dostałem zadanie od krzaka. Nie no, ale pokczamp. Zjedz jabłka. <laughs> XD. Lexa. Ale to jest... No wiem, dzisiaj jest... Nie, dzisiaj jest sklepy, nie? Ale u mnie zniknął. Ale jaki pakiet startowy ninja? A, uliczny ninja, czaję. Dlaczego ty chcesz grać duo? Mówiłeś kreatyw. Fucking easy bitch assas. Ej, dlaczego tutaj jest taki złoty bananek tak właściwie? Ja właściwie teraz gram swoje pierwsze gry w tym sezonie. Chyba zauważyłeś. Co? No nie widzisz mojego levela? No właśnie, ja już bym dawno wbił 17, tak jak ty. <laughs> Bo ja jestem pro, normalnie Jacoba ja oglądam i normalnie się uczę przez to. <laughs> No, Jacoba, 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 no, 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 no. Ej, zdziwiłbyś się, jakby mi Rafa na streama weszedł? No to możesz się dzisiaj... Dzisiaj możesz się jakoś nie zdziwić. Ej, dzisiaj możesz się nie zdziwić, że Rafa nie wejdzie na streama. Prawdopodobnie... Może wejść? Nie wiem, bo są jakieś duże procenty, bo ja mam streama charytatywnego. Tak, mam wszystko. Co? Musisz się zalogować do Tipply i wszystko robić, żeby można było. Ej, ja nigdy tego nie widziałem, tego. Ja zawsze na bychy E gram. Ej, co to ma być w ogóle? X. Dlaczego wziąłeś teka niby?
Gdzie jest pompa? No ale chodzi mi o spaza. O, dzięki. Rybki. I niebieska MK. Ale dlaczego nie snajperka? Dobra, start. Kurde, co ja w ogóle odwaliłem. Przepraszam, od Janie Pawliłem. Widzisz, jak ja na klawie gram? No. Jakbyś nie wiedział. Na klawie. No. Od pewnego czasu mi się podoba granie na klawie. Oj! Ale sobie tutaj ja normalnie jestem pronie. O! Co ja w ogóle odwaliłem? Ty spadłeś, słyszałem. Tak? Chłop jest totalnie pode mną. Uuu! Naura! Nie wiem w ogóle, jak ja to zrobiłem, ale ja od pewnego czasu zacząłem dobrze grać. Dlaczego ja w ogóle skakać nie mogę? To cypis. Ajajaj! Możemy jeszcze raz? Nie, bo jak się spadnie, to nic się nie dzieje, nie? O, ja cię widzę, chłopie. Nie, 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 nie.
Czekaj, mam laga! Miałem laga, chłopie! Oj, sorry. Tutaj też jest schodek. Oj, przepraszam. Czekaj. Czekaj! Nie zabijaj mnie, bo... O nie! Wow! Ale się tutaj zbudowałem. Ja mam tak szybką myszkę. Ja mam tak właśnie mega szybko, nie? Musisz troszeczkę zawrócić, wiesz? Jak ja spadłem, a tak było dobrze. Ja normalnie sobie 90 waliłem. Jak normalnie tak samo 90 waliłem, jak na mojej kartkówce z matmy. <laughs> No czekaj, bo ja muszę się tu wspiąć. Oj, nie byczku.